AI opanowuje cały świat, AI opanowuje cały rynek, każdą branżę i wszyscy do tego pociągu pod tytułem AI chcą się załapać.
Tak.
No i chciałem ci powiedzieć historię pewnej firmy Builder.ai, platforma, która tworzy aplikacje, która miała pomagać w rozwoju AI, chwaliła się, że ma gigantyczne tam doświadczenie, sukcesy. W tą firmę zainwestowały, moi drogi firmy, łącznie 1,5 miliarda dolarów, w tym sam Microsoft zainwestował w nią 455 milionów dolarów w jej technologię, w jej rozwiązania. No, To mamy sukces, słuchaj.
Czyli mamy sukces.
Polegało to generalnie na tym, że ta firma jakby dawałeś jej zadania, tak jak normalnie do sztucznej inteligencji i ona w miarę szybko i sprawnie szukała ci odpowiedzi, znajdowała ci rozwiązania. Świetnie. Fantastyczna historia. Pojawił się tylko jeden problem i tu się wkrada wątek międzynarodowy.
No co się stało?
Firma Builder AI nie była oparta o AI.
Nie?
Okazało się, że w firmie Builder AI jest zatrudnionych 700 Hindusów, którzy siedzą przy swoich komputerach i jeżeli zadawane jest jakieś pytanie, zadawany jest jakiś temat, to 700 Hindusów na szybko coś wyszukuje i ci wyrzuca. To było manualne AI, muszę ci powiedzieć. Nikt się przy tym całym zalewie, przy tym całym rynku, nikt się nie zorientował, że tam nawet grama nie było technologii, wszystko było oparte o pracę ludzi.